Okej. <clears throat> Witam wszystkich w kolejnym Zagrajmy. Tym razem jest to Zagrajmy w Minecraft. Witam się z wami w tym Zagrajmy. Kurde. Witam się z wami w tym Zagrajmy po raz piąty już bodajże. Czemu po raz piąty powiem później, bo teraz nie chce mi się. <laughs> Jak zaczniemy oczywiście grę. Tak. Co tu jeszcze by wam ciekawego móc powiedzieć? Jak widzicie, jest to Minecraft. Dlaczego zagrajmy? A, i mam do jak tam dogranego sobie jakiegoś dodatkowego teksturpaka, ale to was zbytnio nie powinno interesować, a jeżeli interesuje, to piszcie w komentarzach. No, ale ja jestem fajny, zapomniałem włączyć stopera. No tak, jak mam telefon rozładowany, to na pewno go włączę. Wiecie co? Tak więc będę... W sumie nie potrzebuję stopera, bo jest ostatnio wyłączony, no właśnie, limit na YouTubie. Ale i tak, muszę podładować telefon, więc sekundka. Gdzie to jest, kurde? Jest ładowarka. Tak, no to tak więc wracając do gry. Minecrafta wybrałem tylko dlatego, że jest bardzo fajny. Jedna osoba mnie prosiła, żebym zrobił to Zagrajmy i robię. I jeszcze przed tym, jak wrzucałem pierwszy raz odcinki na YouTubie, to powiem wam szczerze, w jeden dzień zebrały 20 wyświetleń, tak więc, znaczy w jeden dzień, no w godzinę zebrało 20 wyświetleń, ale niestety musiałem to usunąć. No i po prostu wydaje mi się, iż Zagrajmy w Minecraft może mnie przyprawić o kilku widzów. A na tym mi chyba najbardziej zależy, żeby mieć jak najwięcej widzów, a później to już pójdzie z górki. Tak, co jeszcze chciałem powiedzieć? No, póki będę podłączał ładowarkę, muszę was czymś zagadać. Póki będę oczywiście podłączał do ładowarki telefon, żeby was nie zanudzić. Tak, podczas gry zapewne będę pierniczył głupoty. Różne głupoty, postaram się jak najwięcej. <laughs> No co tu jeszcze wam tu potruć? No nie wiem, kurde, jak tak się nie gra, to się kurde nie wie co tym gadać. No i od czas do czasu sobie pewnie przeklnę. Będzie wskazane, to jest wskazane. Tak. A, no właśnie, powiem wam o kurde, jak to się wsadza, gdzie to się wsadza? Tu. Tak. Kurwa, wejść nie chcę. O, dobra, weszło. Tak. Powiem wam jeszcze, że będę miał na początku małe lagi, a to tylko na początku, więc nie zrażajcie się tym. Jeżeli nie chcecie, żebym kręcił ogółem Zagrajmy, że jak będą lagi wam przeszkadzać, piszcie w komentarzach. Jeżeli wam się nie będzie podobało, że mam takie lagi w ogóle, a mówię, że to tylko na początku, to po prostu zaprzestanę robić to Zagrajmy. A jeżeli wam po prostu nie przeszkadza, no to też napiszcie. <laughs> Chociaż bardziej piszcie, że wam to przeszkadza. Tu mamy świat, ale o tym to dopiero na urodzinach za 27 dni, mianowicie 8 stycznia 2011 roku, będą urodziny mojego studia Aquamaryn. I właśnie w tenże urodziny zaprezentuję ten świat i być może podam do niego save'a, jeżeli wam się będzie podobał, i być może jeszcze sobie, jakby to powiedzieć, ogółem będzie tam w tym świecie taki bonus, więc nie wiem, czy będzie wam w ogóle chciał się tego save'a dostać. No i tak, jak widzicie, Minecraft wygląda fajnie, obiecująco w tym tekstur packu. Okej, niech tam w opcjach. Tak, gramy na razie na poziomie Peaceful, czyli 0 potworków. Dlaczego? Na przykład dlatego, że jakby wam to powiedzieć... Na poziomie Peaceful, znaczy po prostu chcę się na razie jakoś zadomowić, wiecie, o co chodzi, nie? Znaleźć sobie domek, spokojnie pobiegać, znaleźć sobie dom, zadomowić się i dopiero później po prostu zacznę walkę z potworkami. Jak już zrobię sobie porządny, znaczy porządny, jak zrobię sobie domek, znajdę miejsce na domek, to zmienię poziom trudności. Oczywiście, jeżeli zdobędę jeszcze trochę surowców, co nie, bo to takie nie ma sensu. Tak. Pierwszym surowcem jest wydobywanie drewna. Najważniejsze. Jego nigdy nie zawiałem, mówię wam. Ten surowiec jest naprawdę ważny, bo z niego robimy większość rzeczy. A bynajmniej za jego pomocą. Tak więc to jest najważniejszy surowiec w tej grze. Oprócz tego mamy również złoto, srebro, przepraszam, złoto, żelazo, diamenty, węgiel i takie różne tam rzeczy, wiecie. To tam z czasem. Tak. Mam nadzieję, że nie słyszycie telewizora oczywiście. Nie ma tak się rozkoszować telewizorem przy grze w Minecraft. A jak? No dobra. Tak. Będę szukał dopiero domu, jak zdobędę dwie 64 drewna. Te, co mnie... O, ty mędu, ty. A ty weź mnie to pchała? Co? Dawaj to. Jak widzimy, da nam dwa bekony. Nie no to mówię bekon, chociaż to jest zwykłe mięso. Ale bekon. Tak więc... Tak. To mięso odnawia nam półtora serduszka, czyli półtora... Ogółem życie to 10 serduszek, czyli 15% życia nam odnawia. A mięso upieczone odnawia nam 40%, czyli 4 serduszka.
No. Będę mówił raczej serduszkami, ładniej, śmieszniej brzmi. Tak dziwniej. Tak. Jak widzieliśmy, świnia się na nas popatrzała i trochę speszyła. Pewnie nasza postać też na nią spojrzała takim złowieszczym spojrzeniem. I świnia się przez... Czy ja widzę glinę? Tak. Kolejnym bardzo potrzebnym, lecz rzadkim surowcem jest glina. Jeżeli... Kurwa, nie widzicie tego. O właśnie, teraz powinniście widzieć. Jeżeli tam to jest glina, a nie kamień, to będę bardzo zadowolony. Widzimy tutaj świnka sobie tam tańcuje. Pewnie pewnie sobie ćwiczy już do castingu Tańca z Gwiazdami. Powodzenia życzę. Tak. No. To my sobie pozbieramy węgiel. Ja pierniczę. Ale lagi. Ale i tak nie jest najgorzej. A, laguje! O! Lagi atakują! Do broni! No tak. Ale tak jak mówiłem na początku, lagi to będzie nie na początku dość upierdliwe. Ale na szczęście tylko na początku. Mam nadzieję. Bynajmniej zawsze tak było, nie? Tak, hop, hop, hop. Zbieraj, zbieraj. Zbieraj drewno, zbieraj, zbieraj. Tak. Zbieramy drewno, zbieramy. <clears throat> No i zaraz pójdziemy sprawdzić, że tam to właśnie jest tym. Gliną. <clears throat> Ja od razu mówię, że będę wymagający co do domku. Będę szukał blisko wody jakoś fajnie wyglądającego miejsca na domki. Więc będę bardzo wymagający co do miejsca, więc cierpliwości ja znajdę ten właściwy. Kurde, denerwuje mnie to trochę. Bo Minecraft mi się laguje, a taki Half-Life to tylko już raz na ruski rok, no. Nawet szczerze wam powiem, że czasami mam wrażenie, że nawet AVP trójka mi się mniej tnie niż to, no. Naprawdę wam mówię. Ale zaprawdę powiadam wam, że już zapomniałem, gdzie widziałem tą glinę. Coś czuję, że źle będzie. O ile to jest oczywiście glina, ale musimy to sprawdzić.
Dobra, 64 na razie starczy. Dobra, nie, 64 starczy. Idziemy po glinę. Muszę sprawdzić, czy to jest glina. Tak. Kwiatki zostawiam na razie, bo mi są niepotrzebne. Tak jest glina. Idziemy po glinę. Tak, to jest glina. W 100%. Bo jak widzimy, kamień jest po lewej bardziej. Jest ciemniejszy. To jest w 100% glina. Ten piasek u góry jakoś mnie zniechęca do tego. Ale piasku też sobie pierw zbierzemy piasek, żeby nam na głowę nic nie spadło. O, widzicie? Glina występuje w bardzo dużych ilościach. Na przykład, jeżeli tutaj widzimy złoże. O, właśnie to coś czuję, że złoże jest bardzo duże. Nawet bardzo, bardzo duże. Ale musimy coś powiedzieć tak. Jeżeli glina jest właśnie tak w takim złożu, to... No, tu widzimy jeszcze. To dalej musimy też się porozglądać po całej takiej wysepce, bo właśnie może być i właśnie jeszcze w innych miejscach, nie? Jeżeli jest jedno złoże, to w okolicy powinno być jeszcze inne. Wiecie, o co chodzi, nie? Mam nadzieję. Bo to tak tłumaczę, jakby wiecie. No ale okej, sprawdźmy tu. Kurde, to jest masakrycznie wielkie złoże, ludzie. Ja wam powiem, że jestem pod cholernym wrażeniem. Tu już nie ma. Tu też nie. I tu nie ma, dobra. Teraz sprawdźmy tu. Tu nie ma. Czy nie ma sensu? Też nie ma sensu. Nie wiadomo jak to... O, tu jest sens. Nie wiadomo, jak to jeszcze głęboko jest ta glina. Znaczy na jaką głębokość. Okej, tu nie ma sensu. Tu nie ma sensu i tu nie ma sensu. Dobra. Tutaj to jeszcze trzeba rozchrzanić. To też. I to też, kurde, jest sens. Tylko tu jeszcze tak podziwnie idzie. Tu jest sens jeszcze. A tu nie ma już, dobra. Sobie puszczamy w tym momencie. Tak. To trzeba rozpieprzyć? Nie. Dobra, no to czyli teraz to ładnie niszczymy. Tak, pytacie się pewnie, po co mi glina jest, a z gliny możemy robić... Znaczy glina możemy przetapiać na cegły, a z cegieł możemy zrobić sobie ładny domek murowany. No i odporny na wybuchy jakiekolwiek. Czyli na pewno na creepery, które są w tej grze naprawdę shit happens. Upierdliwe. Pod względem niszczycielstwa.
Jak widzimy, pominęłem trochę piasku, ale to nic. Wow. Wow. Kurde. Wręcz świetnie wam powiem. Nie! Kurde. No tego piachu tu jest za dużo, on przeszkadza przy... Nie, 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 przy wydobywaniu. Mhm. Kurde, w jednym miejscu tyle tego zdobyć pierwszy raz, wam powiem. Ładne złoże. Dobrze, żem to zauważył. To jest nawet bardziej potrzebne od drewna. Wam powiem. Bynajmniej jak dla mnie. Owszem, można robić drewniany domek. Nie, no nie, no broń Boże, że nie. Ale on nie wygląda za ciekawie. O w dupę. Ciemno się już robi. Ale skoro nie mamy wyłączone potworki, to nie ma się czym przejmować. Niech się respią, że tak powiem. Znaczy niech się noc robi. Okej. Mhm. Czyżby, chciałem powiedzieć, tu jeszcze była? A jednak. Kurde, nie. ZW. Wyłączam GG. Was to wkurza pewnie i mnie zdeczka też. Zawsze im się zachciała wchodzić na GG wtedy, że ja coś robię. <laughs> Ja pierniczę. Okej, wreszcie koniec. Tu jeszcze jedno. I koniec. Okej, idziemy szukać dalej. Tak. Po co mi też się pytacie piasek? A piasek jest potrzebny na szkło. I do hodowania kaktusów. Z kaktusów nie wiem jeszcze co można robić, ale się pewnie dowiem. No. Ale po to je można hodować, żeby pewnie coś z nich robić, tak więc... Wiecie. Okej, trzeba znaleźć węgla trochę jeszcze. Z to co ja widzę, tu jest kurde pustynia. Znaczy nie kurde pustynia, tylko pustynia, nie? <laughs> Jest glina, jest glina. Ała, myślałem, że będzie boleć. Tak przylagowało. Okej.
Dobra. Równie dobrze piasek możemy wykorzystać, jak widzicie, no to sobie po prostu o zatamowanie, żeby nam tu woda się nie wlała. A nie pytacie, czemu ja to tak tamuję? A no po to o właśnie, że jak rozwalę to, to by mi tu to kurde zalało wodą, nie? Ja chcę tego uniknąć, żeby po prostu wydobyć glinę bez żadnych większych problemów. Kopiąc sobie po prostu. Jak widzimy, też zauważyliście pewnie, że glinę możemy wydobyć bez użycia najmniejszych narzędzi. Tak jest, jesteście spostrzegawczy. Jeżeli to zauważyliście przed tym, jak wam powiedziałem, jeżeli nie, to brawo, po prostu brawo. Więc wam pogratuluję w moim odcinku specjalnym. Tak, jest bardzo fajnie. Mamy bardzo dużo gliny, nigdy jeszcze tyle nie miałem. Z tego będziemy mieli, zaraz wam powiem ile cegieł. Z jednej kubki gliny, że tak powiem, mamy jedną cegłę. Nie! Kurwa! A, topię się! Mamo! A, kurwa! O kurwa! A! Nie! No w mordę! Boże, za co mnie tak karasz? Włącz się, wyłącz się! O właśnie. Kurwa! Nie, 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 ja nie umiem pływać! A, kurw. Poszli wy mnie stąd! Ja tu za chałupę robię, znaczy chałupę, kurwa. Ja se tu surowce, o, tu też jest. Jest tu surowce, wydobywam, wy mnie tu topicie. No co to ma być? Co to we własnym domu już się nie można czuć bezpiecznie, nie? Tak, tu mam kamień. Mam drzewko. I jest ciemno jak w dupie. Tak. Nie wiem, po co jeszcze wydobywam drzewo, na razie mam go dużo. Ale zrobię sobie kilofa i zrobię sobie tak dechy. Z desek robimy właśnie toolboxa. Toolboxa robimy w ten sposób. Toolbox to jest takie coś, w którym robimy przedmioty, tworzymy różne przedmioty. I pokażę wam, jak tworzyć kilof. Znaczy pierw będziemy robić patyczki. Patyki robimy w ten sposób. Kilof. Znaczy zrobimy sobie jedną siekierkę. Kurwa. Siekierkę. Siekierka chyba wiecie, do czego służy, nie? Do pukania w drzewko, żeby się szybciej ścięło.
Mamy sobie jeden drewniany kilof, żeby łatwiej było nam wydobyć to, no wiecie, nie? Kamień, żeby można było wydobyć kamień, bo są surowce, które można wydobyć tylko danym kilofem. I nim na przykład jest kamień. Że można wydobyć drewnianym lub lepszym. Ale za chwilę wydobywam po to kamień, żeby mógł sobie zrobić lepszy kilof. Mianowicie kamienny. Pewnie jesteście z to zadowoleni. Będzie na pewno wydobywanie szło w górę. Okej. Tak, jak widzimy, zdobywamy kolejny surowiec, jest nim piach. Piach jak piach, nieużyteczny. Czy to jest bardziej, powiedziałbym, błoto? Błoto? Nie, no czy taki... Powiem wam, że piach, błoto, nie no. Błoto to nie jest, ale... Nie wiem, będę nazwał ziemią. O, ziemią, właśnie, mam dobrą nazwę dla tego. Ziemia. Tak, ja wziąłem toolboxa stamtąd. No właśnie, nie, a szkoda, że by go zostawić. Tak. Zabieramy to, co nasze i się stąd zrywamy. Jakoś nie przystaje mi ta okolica. Ale to drzewo wygląda obiecująco, wam powiem. Bym sobie je oznaczył jako taka. Mieć tutaj, zrobić sobie domek na drzewie. Ale laguje. Czy 2 FPS-y, o mamusiu. Dlaczego? Kurwa. Idziemy, uciekamy, uciekaj. Dobra. Się przestało lagować. Kurwa, ale za to ciemno jest. Takiej ciemności to ja nie będę drewna wydobywał, bo ja będę gówno widział, za przeproszeniem. Nie, bo widzę gówno, nie? Gówna, kurwa, nie widzę. Tak, o, spadłem gdzieś, widzę, wpadłem w jakąś dziurę. I jedyne co widzę, to nic nie widzę. Tu jest drewno chyba, czekajcie, tu nade mną jest drewno. Mam takie lagi, że nawet nie odczuwam ich tak ciemno. Okej, chyba wydobywam drewno, prawda? Okej. To było chyba drewno. Kurde, wygląda wręcz obiecująco. Ale wykorzystamy to później. Najwyżej go poszukamy. I mamy świetną górkę do zbudowania swojego domu. Tak jest.